Spotkaliśmy się dziś w pobliżu kościoła, by razem wyruszyć w drogę. Jest nas wielu. Co nas tu sprowadza? Dziś wieczorem wszyscy przez jakiś czas pójdziemy wspólną drogą po znajomych uliczkach naszego nadmorskiego miasteczka. Jednak tym razem pójdziemy nieco inaczej niż zwykle, bo nasze myśli będą skupione wokół Jezusa i Jego ostatniej drogi ziemskiego życia, drogi krzyżowej. Pierwsze spojrzenie ze słowem, pierwsze skojarzenie ze słowem droga, jakie nasuwa się na myśl, to pas ziemi służący do przejścia. Rozmyślajmy dziś, wierni chrześcijanie, jako Pan Chrystus cierpiał za nas rany. Od pojmania nie miał odpocznienia. Od Niego uciekli. On zaś był śpiesznie, jesień to nasza, pociecha nasza. Pierwszej godziny przed Piłatem stawił, niesprawiedliwie od Żydów oskarżon. Rozkazał Piłat, by był biczowany ten Pan nad Pany. Zadrżyj ma duszo, oto Stwórca świata został skazany na śmierć przez Piłata za moje grzechy. Życie swe Syn Boży na krzyżu łoży.
Wśród przeraźliwej wrzawy kazał Piłat przygotować wszystko do wydania wyroku. I chociaż pytał, co to jest prawda, nie tyle jednak dbał o prawdę, ile raczej szukał pretekstu, by wycofać się z kłopotliwej sytuacji. Sumienie podpowiadało mu, że Jezus jest niewinny. Piłat rozgniewał się, gdy Jezus nie odpowiadał wprost.
Do tych ostatnich nie jest nawet potrzebny głos. Wystarczy internet. Codziennie tysiące nowych wyroków.
Czy moje sumienie ma tyle siły, żeby przezwyciężyć Piłatowe tchórzostwo?
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezus ze drżeniem bierze krzyż w ramiona, usty całuje, chociaż na nim skona, lecz swoją śmiercią imię Ojca sławi, a ludzi zbawi. Ludowi swojemu, któryś odkupił najdroższą krwią swoją.
Od tej stacji krzyż podejmą służby mundurowe, policja, straż pożarna, straż miejska.
I musiał wziąć na siebie ciężką belkę.
Na imię mi odwaga. To, że tu jestem, stanowi wyraz mojego istnienia. Zawsze ilekroć przyjmuję cierpienie w imię Twoje, jestem blisko Ciebie. Tylko czy naprawdę przyjmuję? W tej stacji mówisz mi, Jezu, co naprawdę jest odwagą krzyża.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezus pod krzyżem z trudu już omdlewa, na twarz upada pod ciężarem drzewa, znęca się nad nim i przekleństwa miota żołdaków rota. Na twarz upadłego tęskność, smutek, strach go ściska, krwawy pot z niego wyciska. Ach, Jezu mdlejący, prawieś konający, tęskność, smutek, strach go ściska.
Krwawy pot z nieba wyciska, ach Jezu mdlejący, prawieś konający, stawia przede wroty i wnet do Ogrójca wpada, z wodzem swych zbirów gromada, za złoczyńcem Jany. W domu Annaszowym, arcykapłanowym, w twarz pięścią trącony, upada zemdlony.
Stacja trzecia. Pierwszy upadek. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Siła, wytrzymałość, moc to moi niedoścignieni rywale. Reklamy zachęcają: zostań człowiekiem sukcesu, możesz mieć więcej, zostań bohaterem, osiągaj lepsze wyniki, pracuj wydajniej, realizuj się. Ale nawet bardziej niż fizyczna tężyzna liczy się dziś psychiczna wytrzymałość. Przekraczaj granice, udowodnij sobie i innym. To więc czynię co dzień.
Przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie.
Stacji krzyż podejmą pracownicy służby zdrowia, opiekunowie osób chorych, pracownicy różnych instytucji sprawujących opiekę nad cierpiącymi. Stacja czwarta. Matka. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Gdy matka Jezusa usłyszała wyrok, opuściła forum wraz z Janem i świętymi niewiastami. Usłyszawszy głos trąby, widząc żołnierzy z Piłatem na czele i coraz gęstszy tłum, zrozumiała, że już rozpoczął się pochód. Więc znowu zapragnęła zobaczyć swego syna, nie mogąc wytrwać z dala od niego. Oprawcy ciągnęli go nielitościwie za sznury. Przechodząc, wzniósł Jezus nieco głowę poranioną cierniami i spojrzał na matkę swą boleściwą wzrokiem pełnym tęsknej powagi i litości.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Jezus z wdzięcznością patrzy na Szymona, że z nim krzyż ciężki wziął na swe ramiona. Mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie.
Od tej stacji krzyż poniosą wolontariusze. Stacja piąta, Szymon. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Przybywał corocznie do Jerozolimy z żoną i dziećmi i najmował się do obcinania krzewów.
Na wieczne czasy bądźże pozdrowiony, gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Nie rozpaczaj, módl się, przebaczaj, krzyż niech ci stanie za godło. O nie rozpaczaj, módl się, przebaczaj, krzyż niech ci stanie za godło. Gdy wśród Żywota biedna sierota stoi od ludzi wzgardzona. Krzyż będzie światem, ojcem i bratem, gdy go przytulisz do łona.
Stacja ósma. Niewiasty z tłumu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Przed bramą na środku gościńca stała liczna gromadka niewiast płaczących z boleści nad Jezusem.
Wzywaj do wspólnej modlitwy za następne pokolenia i nie ustawaj w trosce o ich wiarę, bo wrażliwość połączona z miłosiernym gestem jest źródłem pocieszenia.
Krzyż podejmują rodzice, a przygotowują się osoby konsekrowane.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Przypatrz się duszo, jak się Jezus słania i po raz trzeci pada z wyczerpania. Leży jak robak w prochu przydeptany, sponiewierany. Każde cierpienie ma sens, prowadzi do pełni życia. Jeżeli chcesz mnie naśladować i chodź ze mną zbawiać świat, kolejny już wiek. Lecz ukrzyżować swe serce, jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Kolejny już dzień.
Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż na każdy dzień i chodź ze mną zbawiać świat. Kolejny już wiek. Bo wszystko w życiu to nic wobec tak wielkiej miłości. Jeżeli chcesz mnie naśladować, to weź swój krzyż.
Stacja dziewiąta, trzeci upadek. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Posuwając się dalej tą ulicą, dotarł pochód do skrapionej bramy, umieszczonej w starych wewnętrznych murach miejskich. Zachwiał się i upadł na kamień, nie mogąc już nawet powstać. Krzyż zwalił się obok Pana.
Zachwiał się i upadł, a krzyż runął obok niego. Nawet krzyż był obok. Na imię mi samotność. Zbieg okoliczności czy znak? Jezus w tej stacji też, też doświadczył samotności, choć szedł w tłumie. Panie, w tym trzecim, dotkliwym upadku prosisz mnie o odwagę dawania otuchy, o proste gesty, wysłuchanie, trwanie, bycie blisko. Tylko tyle.
Krzyż niosą osoby konsekrowane, a przygotowuje się służba liturgiczna.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stwórca, co niebo złotą zorzą stroi, wstydem okryty wobec ludzi stoi. Pan wszech stworzenia, Co odziewa kwiaty, stoi bez szaty. Nie zdejmę krzyża z mojej ściany za żadne skarby świata, bo na nim Jezus ukochany, grzeszników z niebem brata. Nie zdejmę krzyża z mego serca, choćby mi umrzeć trzeba, choćby mi groził kat morderca.
Bym umiał modlić się za tych, którzy klną i szydzą. A Ty sam wyznaczysz czas, aż zrodzi się między ludźmi nadzieja pokoju.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ciało Jezusa ból przenika srogi, gdy gwoździe biją obie ręce, nogi, jak struna lutni drży na całym ciele, cierpiąc zbyt wiele. Patrz na Jezusa krzyż, patrz na Jezusa krzyż, bo tylko On cię może wybawić. Patrz na Jezusa krzyż.
Stacja jedenasta. Przybicie do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Oprawcy pchnęli go gwałtownie w tył, aby się położył. Porwali jego prawą rękę.
Ale mogę także z pokorą uznać, bądź wola Twoja. W tej stacji prosisz mnie, Panie, abym umiał przyjmować cierpienie i przeżywać je w łączności z Tobą. Jeśli z wiarą dobrego łotra wyznam, wspomnij na mnie, usłyszę najpiękniejsze słowa.
Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. Ja widzę Cię, Jezu mój, tam, jak wiele masz sińców i ran.
Stacja czternasta. Grób. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Niech te przemyślenia prowadzą nas wszystkich ku głębokiej przemianie. Na tym przecież polega każdy trud, by nie ustawać w drodze.